Dobry, dzień dobry. Jestem ciekawa, kto tu dołączy jako pierwszy, niech od razu daje znać. Kto pierwszy, kto pierwszy. Słuchajcie, powrót e, oczywiście z kawką. Piękny kubeczek. Mamy w dwóch kolorach nowości. Jeden jest taki jakby beżowo beżowy, beżowy, a drugi jest taki jakby grafitowy lekko. To moja już jest smarowana. Witajcie się ze mną. Widzę, że już tam ktoś wchodzi. Słuchajcie, jestem po, jestem po większy, wielkich wojażach. Wiecie o tym dobrze, że w cztery dni byłam w różnych miejscach naszego, naszej Europy. Byłam w Warszawie na szkoleniu, gdzie też y, przygotowania do tego szkolenia zajmują troszeczkę jednak energii i czasu. Y, Więc od rana byłam w niedzielę na szkoleniu w Warszawie dziewiętnastego października, z czego jestem bardzo zadowolona, bo mieliśmy fantastyczną grupę, fantastyczne kobiety, w ogóle niesamowite spotkanie i chyba nigdy w życiu nie usłyszałam i nie widziałam na tyle na żywo emocji, co tego akurat dnia. Więc na żywo w ogóle zupełnie to jest inny, inna z wami, inne z wami spotkanie niż takie na szkoleniu online. To jest dla mnie było tak przeogromne przeżycie, niesamowite, że naprawdę aż miło. Mogłyśmy sobie porozmawiać, przytulić się trochę, popłakałyście mi troszkę, tak prywatnie gdzieś tam na uboczu, za co też jestem niesamowicie wdzięczna wam za te wasze wszystkie historie. Nie no w ogóle, do tej pory nie mogę jeszcze, słuchajcie, tego wszystkiego sobie tam poukładać, wrócić, że tak powiem, do, do, do mojego życia codziennego, bo jednak ta emocje i tak dalej, one cały czas we mnie są. Natomiast od razu po szkoleniu wsiadłam w samochód i pojechałam do Wrocławia, bo na następny dzień byłam na kongresie przedsiębiorczości jako moderator, czyli prowadziłam już trzeci czy czwarty raz, już nie, nie pamiętam, panel dyskusyjny, który wyszedł genialny. Miałam przegenialne prelegentki. Jeżeli tu jesteście, bardzo Wam dziękuję. Do tej pory Was wspominam. Po prostu nie miałam nigdy w życiu tak cudownej grupy jak teraz. Oczywiście nie mówię, że wcześniej nie były cudowne. Chodzi o to, że były i liczne i w ogóle miały bardzo fajne też dużo do powiedzenia, fajnych rzeczy. Także panel wyszedł o tak. I, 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 i piękna energia popłynęła i wiedza. Natomiast później wieczorem odbierałam nagrodę. No i zawsze jest, że tak powiem, taki wieczorny jakby bankiet, coś takiego. Natomiast ja oczywiście nie mogłam być na tym bankiecie, no bo musiałam o drugiej w nocy wsiąść w samochód i pojechać do Katowic, aby wyruszyć do Rzymu na odbiór kolejnej nagrody. To było bardzo wyczerpujące dla mnie, ale wymagające, wyczerpujące dla mojego organizmu doświadczenie. Natomiast jestem dumna z tego, że dałam sobie z tym wszystkim radę, że <clears throat> nie, tymi Tym moim samochodem przemierzyłam kawał drogi, nawet udało mi się, słuchajcie, zorientować, że trzeba napompować troszkę koła i udało mi się nawet to wszystko zrobić. Wiecie, ja <clears throat> dlatego czemu, czego to mówię, bo jestem, <clears throat> przepraszam, <clears throat> bo jestem kobietą i ja na co dzień po prostu tych rzeczy nie robię. Nie jeżdżę w trasę aż tak daleko od domu na tyle dni, no i jakby też nie pompuję tych opon, nie, wiesz, nie ogarniam trochę tego auta, wiecie o co chodzi, jak to kobieta, ale poradziłam sobie, wróciłam do domu cała i zdrowa i przeszczęśliwa i z dwiema nagrodami, także w ogóle super, cudownie się cieszę. Więc dzisiaj mamy poniedziałek, oczywiście, jak, tak jak Wam obiecałam, że sobie będziemy tutaj wskakiwać troszeczkę, żeby sobie poruszyć pewne tematy. No i tak jak sukces ma wiele twarzy, tak jak i trzeba sobie poradzić z różnymi emocjami. I powiem tak, <clears throat> my jesteśmy ludźmi, jesteśmy kobietami, czasami te emocje też biorą górę, kiedy jesteśmy rzeczywiście już zmęczone, kiedy jesteśmy już padnięte i tak dalej. Więc rzeczywiście jak wróciłam, to potrzebowałam dwóch dni, żeby dojść do siebie. Potrzebowałam całego weekendu, żeby po prostu dojść do siebie, bo mój organizm po prostu powiedział mi: Monia, jesteś totalnie zmęczona, boli cię wszystko. Słuchajcie, wstałam rano i przysięgam wam, że bolało mnie wszystko, więc musiałam trochę odpocząć. Natomiast mamy poniedziałek, więc startujemy z nowym, z nową energią, z nowym, z nowym tygodniem i z tego, co już mogę wam powiedzieć, to dzisiaj mamy, jeżeli jesteście na moim szkoleniu, jeżeli jesteście na moim szkoleniu o S P, to jest dzisiaj o dziewiętnastej kolejny, kolejny live na żywo. W środę mamy żeńską energię. Ostatni live to jest przedłużony w zasadzie bardzo szkolenie, bo, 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 bo tak naprawdę zawsze kończę to jednym live'em pytania i odpowiedzi, natomiast tutaj mamy dwa live'y z pytaniami i odpowiedziami, więc jakby jest to przedłużone, plus do tego była jeszcze niespodzianka i w ogóle fajny kurs ogólnie. Natomiast co jeszcze w naszym, w naszej przestrzeni będzie się działo? Weszła w tym momencie na stronę internetową oferta kobiety V I P. Kobieta V I P dzisiaj się kończy, jeżeli chodzi o przedsprzedaż, więc to jest ostatni moment na to, żeby w tej przedsprzedaży sobie po prostu ją wyciągnąć za akurat tą ofertę.
Ehe. Dzień dobry, Monio, ogarniam młodego do szkoły, idę na live, widzimy się na S P Żeńskiej Energii wkrótce na V I P kobiecie. No właśnie, widzicie. No i dziękuję Ci bardzo z całego serca i widzimy się rzeczywiście. No i słuchajcie, no i dzisiaj sobie postanowiłam tak troszeczkę z Wami porozmawiać na temat tego, jaka jest ta w ogóle kobieta V I P, moim zdaniem. Jaka w ogóle jest kobieta, która tworzy swoją rzeczywistość na własnych zasadach. Mimo tego, że jest kilka osób w mojej przestrzeni, które, yy, które, które gdzieś tam się czasami odezwa, no, odezwały się, bo coś tam ich widocznie zakuło, zabolało i yy, to mi troszeczkę poszło nie w tą stronę, co trzeba, yy, bo, bo, bo na Instastory też trochę dałam yy, upust swoich emocji, się troszkę wkurzyłam, zdenerwowałam się, ze względu na to, że to niestety poleciało do moich dzieciaków i to po prostu było trochę za daleko. Więc jeżeli ktoś mnie gdzieś tam obraża w internecie, czy hejtuje i tak dalej, choć to się bardzo rzadko zdarza, bardzo, bardzo rzadko, no to jakby to jest taka sytuacja, że ja się z tym liczę, że jakby się nie zgadzam z tym oczywiście, bo no, ja siebie znam, ja wiem, ile ja przeszłam w swoim życiu, moje dzieciaki też ze mną przeszły bardzo dużo. Żeśmy, wiecie o tym dobrze, żeśmy były, byli, że byliśmy, byliśmy na tej ulicy, naprawdę podnosiłam się z totalnego dna, więc jakby mm, rozumiem, że niektórych, niektórych ludzi to zakuło, że jestem teraz tu w tym momencie w Rzymie, odbieram nagrody i tak dalej, no ale chciałam tylko powiedzieć, że mnie jakby to, e, że tak powiem, nie do końca mnie to ściąga, znaczy nie ściąga mnie to na pewno z mojego piedestału, jak to się tak mówi teraz, tylko, yy, tylko nie, po prostu nie lubię, kiedy to uderza w moje dzieciaki. No niestety tutaj to tak troszeczkę trafiło, więc oczywiście jak to matka lwica, odpaliło mi się trochę to, że nie do końca się z tym zgadzam, żeby ktoś mnie obrażał w taki sposób, że to aż pójdzie tam tak daleko. Więc jakby tylko o to chodzi, że czasami jesteśmy ludźmi i też czasami po prostu yy, jesteśmy w stanie na coś zareagować. Więc nawiązując do tej reakcji, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat waszej manifestacji i waszej reakcji. Ok, więc tak. Zobaczcie. Jesteśmy ludźmi. Reagujemy na różne rzeczy. To, co nas nie interesuje, jakby na to nie reagujemy. To, co nas dotyczy, to nas dotyka, na to reagujemy. To jest bardzo piękny właśnie puenta tego, co chciałam powiedzieć. Do mnie piszą dziewczyny na przykład coś takiego, i tak jak na moim przykładzie właśnie teraz Wam powiedziałam, że ja manifestuję pieniądze, ja manifestuję S P, ale mi to nie idzie. Mam coraz więcej długów albo Mam coraz więcej dowodów na to, że mój S P ze mną jednak nie chce być. Dobra? I teraz uwaga. Więc zobaczcie, nasza energia jest jak, jak, jak fala. Ona cały czas sobie płynie. My mamy mnóstwo w sobie różnych emocji, różnych myśli, różnych rzeczy, które w nas po prostu pojawiają się, wychodzą, odchodzą i tak dalej. Zobaczcie, my kobiety zwłaszcza, bo panowie troszeczkę bardziej są stabilni w emocjach swoich każdego dnia, my kobiety potrafimy i się popłakać, i za chwilę się śmiać, i skakać z radości, zaraz się zdenerwować i wiele, wiele, tu cała lista barw jakby naszych emocji może wystąpić w ciągu jednego dnia, nawet w ciągu jednej godziny. Wiemy o tym doskonale, jesteśmy, jesteśmy tego świadome. Natomiast dlaczego niektórym manifestacja idzie pięknie, a dlaczego niektórym manifestacja idzie w ogóle nie idzie tego, czego my chcemy, a manifestuje się to, co chcemy, ok? Więc chodzi o to, że my się pewnymi rzeczami przejmujemy. To jest bardzo dobre słowo, ok? Słowo klucz. Przejmujemy się czymś. I tak jak ja się przez chwilę tylko przejęłam, gdzie my możemy to automatycznie, tak jak ja to zrobiłam, przejęłam się tym przez chwilę, wylałam, co miałam wylać, później to ochłonęłam i po prostu stwierdziłam, że nikt mi tego mojego życia nie zabierze. Nikt mi tak naprawdę tego mojego sukcesu nie zabierze, nawet jeżeli ktoś bardzo nieładnie o mnie pisze. Nawet jeżeli ktoś bardzo brzydko, bym powiedziała, wypowiada się na temat innych kobiet, mnie i w ogóle jakby wszystkiego. Bo tak naprawdę to świadczy o tej osobie, nie o mnie. To jest po pierwsze, a drugie to to, że jeżeli ja się tym przejmuję, bo to poleciało aż do moich dzieciaków, to jakby tutaj muszę się przyjrzeć, dlaczego się tak bardzo tym przejmuję, skoro i tak moje dzieci wiedzą doskonale, że przeszliśmy to, co przeszliśmy i jakby ta osoba, która się pojawiła w mojej przestrzeni, nie ma żadnego wpływu na to, co dalej się będzie działo. Nie ma żadnego absolutnie wpływu. No bo jaki może mieć wpływ obca osoba, której ja nie znam, w mojej przestrzeni? Natomiast teraz wróćmy do Was. Więc ja jakby musimy sobie usiąść, zobaczcie, ja Wam to pokazuję na moim przykładzie, żebyśmy, żebyście Wy wiedziały, jak się przestać przejmować niektórymi rzeczami. Bo tak jak mówię, jesteśmy ludźmi, czasami ktoś coś nas trafi, zwłaszcza kiedy jesteśmy przemęczone, prze, prze, przeorane. Nasza energia po prostu jest już naprawdę ten i jeszcze cię przyjedziesz do domu, coś tam do ciebie przyjdzie i po prostu to, to tak się wydarzyło. Natomiast Trzeba zawsze rozmawiać, nie? Ze sobą, w tym moim przypadku z dzieciakami, że ten, ten sukces czasami no ma to, to oblicze, że przyjdzie jakaś osoba, która nie rozumie tego, co robię, nie chce zrozumieć tego, co robię, no ale że jest po prostu nieszczęśliwa, że nie lubi kobiet i siebie i nie rozumie kobiet i siebie, a poza tym już nie rozumie kompletnie energii, jaką, jaką w ogóle wchodzi, no to jakby to wygląda tak. Natomiast teraz my zajmijmy się sobą, bo to, że inne osoby na tym świecie są jakby różne, przeróżne, każdy ma inny mindset, każdy ma inne doświadczenia w naszym życiu, każdy się z czymś innym u, u, w naszym życiu gdzieś tam ma jakieś swoje, no to zajmijmy się teraz sobą. Więc jeżeli chodzi o Waszą manifestację, bo dzisiaj też dostałam taką, taką wiadomość prywatną, że manifestuję pieniądze, ale mam coraz większe długi i, um, i zajmuję się sobą, i manifestuję, i afirmuję i tak dalej. Dobra, no to teraz uwaga. Jeżeli my, do nas, do nas coś dojdzie i my się tym przejmiemy i to będzie przejęcie nasze tą sytuacją, tą daną rzeczą będzie tylko na chwilę, kiedy my sobie z tym pochodzimy, pooddychamy, porozmawiamy, wypuścimy to z siebie i przekierujemy się jednak na to, czego my tak naprawdę w tym życiu chcemy, tak naprawdę ta fala tej rzeczywistości od nas odpływa i jakby ona się już nie pojawia. Ok? Natomiast jeżeli wy mm, świat fizyczny analizujecie i cały czas przejmujecie się tą daną sytuacją, w której tkwicie, daną sytuacją, czyli być może w tym momencie, nie wiem, ktoś utracił pracę i się zaczyna stresować tym, że tych pieniędzy jest coraz mniej. Więc jeżeli to jest wszystko na wyczucie, manifestacja jest na wyczucie. Energia twoja jest wyczuwalna i ona się manifestuje. Możesz mówić swojemu umysłowi, że to jest nieprawda, ale jeżeli jesteś tym przejęta, przejęta, przejmujesz się tym, zasypiasz z tym, przejmujesz się tym w ciągu dnia, budzisz się z tym rano, jesteś tym zajęta, przejęta, to nawet jeżeli afirmujesz, to nie zagłuszysz tego przejęcia się tą sytuacją. Czy wy rozumiecie, co ja mam teraz, co ja wam teraz tłumaczę? Dajcie mi znać, czy rozumiecie, dlaczego niektóre afirmacje nie działają, ponieważ jesteście przejęte daną sytuacją w waszym życiu, nie jesteście odklejone w takim razie od trójwymiarowego świata, który w tym momencie wymanifestowałyście. Jesteście po prostu całe tym przejęte i zajęte. Afirmujecie, żeby było coś innego i wtedy to wasze posty brzmią tak.
Afirmuję na pieniądze, stosuję wszystkie Twoje wskazówki, zajmuję się sobą, staram się nie myśleć, albo inaczej, staram się afirmować, staram się robić wszystko, robię już wszystko, zrobiłam już chyba wszystko i nic to nie wychodzi, dlatego że jesteś przejęta. I właśnie w tym polega cały clue, że jeżeli jesteś, jeżeli jesteś świadoma, że tylko ty manifestujesz, że jeżeli jesteś mistrzem manifestacji, że jeżeli tylko i wyłącznie ty tworzysz swoją rzeczywistość, to twoje przejęcie się daną sytuacją, bo ja też się przejmuję różnymi danymi sytuacjami, które do mnie przychodzą, dosłownie trwają minimalną ilość czasu. Minimalną. Jeżeli mój mąż miał wypadek, wiecie o tym dobrze, mówiłam o tym, mnie to kosztowało minimalną energię przejęcia się tą sytuacją, ponieważ ja się nauczyłam przekierowywać uwagę na to, czego chcę. Prze- przekierowuję uwagę na kreację, a nie na reakcję. I nie udaję tego, tylko wiem, jak umiem siebie uspokoić, wytłumaczyć, pogadać, zrozumieć, jak działa moja energia i nie to, że ja jestem bez emocji, tylko ja potrafię nimi zarządzać, potrafię zarządzać swoją manifestacją, swoją energią. I to powoduje, że mam sukces w każdej dziedzinie, czy to są finansowe, czy to jest związkowe, czy to są sukcesy, czy to są jakiekolwiek inne relacje. Bo zobaczcie tak naprawdę, dlaczego inni, czy nawet zdro-, zdrowotne. Zobaczcie, dlaczego niektórym nie idą pewne rzeczy, ponieważ są do tego przyklejeni i tym się przejmują i tym się zajmują. Ja Was nauczę tego na Kobiecie V I P, jak zrobić to, żeby tak sobą i tak sobie wytłumaczyć i tak sobą nawigować, żeby Wasz świat trójwymiarowy nie był tym, co Was ciągle wybija i jesteście tym przejęte. Bo tego nie potraficie zrobić. Wy afirmujecie, ja już Was już rozkminiłam, wy afirmujecie, ale jesteście pełne obaw, pełne strachu, pełne wątpliwości i podważania ma- waszej manifestacji. Tak to wygląda, moje drogie, więc jakby jesteśmy ludźmi i ja wam mówię, każdy człowiek, każdy, kiedy dostaje telefon, kiedy dostaje wiadomość, kiedy dostaje cokolwiek ze świata fizycznego, co jest dla niego w tym momencie dosyć trudne, dosyć bolące, jak nie wiem, powiedzmy telefon e, z policji, że pani Trzaskowska, pani mąż miał wypadek. Miałam taką sytuację w tym roku.
To musisz umieć nawigować sobą, żeby nie zwariować, żeby nie oszaleć. Uwierzcie mi, dziewczyny, moje drogie, pójście level up do góry, każda wasza zmiana tożsamości, każda wasza nowa decyzja, każda wasza zmiana czegokolwiek. Zobaczcie, ile wy piszecie rzeczy, na przykład. Modliłam się o to, żeby zmienić pracę na lepszą. Dostałam taką propozycję i co? I jej nie podjęłam. Dlaczego? Bo stchórzyłam. Zostałam w tej starej i z tej starej mnie wyrzucili. To jest twoja manifestacja. Chciałaś pracę, dostałaś pracę. Nie podjęłaś, bo co? Bo tobą zarządzał strach. Strach w mojej podróży, którą teraz um, gdzieś tam, gdzieś tam y, y, przebyłam w tym momencie przez te cztery dni, czyli Warszawa, Wrocław, Rzym i z powrotem, Katowice, Rzym i z powrotem, czyli z Rzymu do Katowic, z Katowic do Warszawy. I jeszcze byłam w tym wszystkim tak naprawdę praktycznie sama, spowodowało, że też mogłabym, zobaczcie, każdy widzi, o, nagrodę odbiera. Jeżeli wy nie potraficie podjąć pracy, o którą się modliłyście, bo stchórzyłyście, to teraz zobaczcie, każda z was ma do pokonania tylko i wyłącznie siebie. Ja też się bałam zostawić cały dom, zostawić męża, który jeździ na razie jeszcze na wózku, z całą falajną, z całymi moimi psami, z dzieckiem naszym, tej, tą, tą młodszą. Zastanawiałam się, jak oni sobie tu poradzą. Nie zastanawiałam się, jak ja sobie poradzę, kiedy będę musiała sama pokonać tyle kilometrów, być w różnych miejscach i się nie zgubić i dotrzeć na czas. Martwiłam się, jak oni sobie tutaj poradzą. I tak naprawdę mogłabym stchórzyć i wymyśleć sobie, nie pojadę po te statuetki, nie będę robić szkolenia, nie będę jeździć do Wrocławia, robić panel, nie będę odbierać nagród, bo mam męża, który, który jest na wózku i, i sobie beze mnie nie poradzi. Mogłabym coś takiego powiedzieć, miałabym wymówkę dla mojego strachu, dla mojego ego, żeby jednak nie wychodzić ze strefy swojego komfortu i nie podjąć tych wszystkich tematów. Ale tak naprawdę dzięki temu, że potrafię nawigować swoimi emocjami, potrafię nawigować swoim i zarządzać swoim czasem, wszystko wyszło perfekcyjnie. Wszystko. Szkolenie w Warszawie perfekcyjnie, panel dyskusyjny we Wrocławiu perfekcyjny, odbiór nagrody idealny, wylot do, do Rzymu po prostu idealny, powrót to samo. Przyjechałam do domu i po prostu było tak, jak było, jak miało być. Nikt tutaj nie umarł, nic się nikomu nie stało, wszyscy żywi. E, także wszystko jest w naszej głowie i w tym, w jaki sposób my nawigujemy swoim życiem, w jaki sposób my sobą zarządzamy.
E, I od nastawienia waszego, od waszego nastawienia, i o tym też sobie będziemy mówić, zależy tak naprawdę wszystko. Wasz związek, wasze pieniądze, wasze sukcesy, to czy, czy chcecie coś mieć, a jednak nie macie i się o to modlicie, czy nie. Tak naprawdę manifestacja jest bardzo prosta, jeżeli rozszyfrujecie siebie. Jeżeli rozszyfrujecie, macie do rozszyfrowania tylko jedną osobę na świecie, siebie samą. I jakby to jest najśmieszniejsze, że jakby wy się skupiacie cały czas na a on powiedział to, a on tak zrobił, a on mi to napisał, a on taki jest dla mnie, bo pieniądze to jest takie, a moi rodzice to wmówili, a w, w moim domu to było tak, ja się tak nauczyłam, a mi zawsze powtarzali to, a ja się tak, Jezu, naprawdę ja wszystko rozumiem, bo wiecie o tym dobrze, że jakby ja zawsze startowa-, ja startowałam z takiego życia e, pełnego e, odrzucenia, samotności, no tak można powiedzieć, no miałam piętnaście czy szesnaście lat, jak nie miałam rodziców i tak naprawdę większość czasu czułam się samotna. Po prostu byłam samotna. Czułam się samotna. I e, czułam się niczyja, czułam się samotna, czułam się, czułam się, że nie jestem ważna, że jakby, że jestem nikim. Wiele, wiele lat chodziłam e, z takim założeniem wewnętrznym, z taką informacją o sobie, z taką energią, bo wy tak naprawdę widzicie tylko to, co jest powierzchowne. Jak wyglądam, jak się ubieram, jak mówię, wyłapujecie jakieś moje błędy, że nie tak powiedziałam, nie to, naprawdę szczerze w dupie to mam. Chodzi o to, żebyśmy my zobaczyli, bo jakby nikt tutaj nie jest ani papieżem świętym, ani nikim. My jesteśmy cały czas w jakby w wielkiej szkole lekcji pod tytułem my sami. E, więc jakby ktoś mm, stara się być perfekcyjny, to traci tak naprawdę taką radość dziecięcą. Ja nigdy nie byłam perfekcyjna i nigdy nie będę perfekcyjna, bo nawet nie chcę być, szczerze mówiąc, bo ja, wiecie, ja wam coś powiem, gdybyśmy tak ściągnęli te wszystkie takie te powinnaś, musisz, to, tamto, kurczę, żyłoby nam się o wiele lepiej. Ja wam coś powiem jeszcze tak na koniec, bo już uciekam, mam jeszcze tam swoje rzeczy do, do ogarnięcia, bo jakby wróciłam dopiero do żywych, ale powiem wam jeszcze tak trochę dzisiaj chaotycznie, bo, bo dużo rzeczy chciałam wam powiedzieć na krótkim live'ie. Ale powiem wam coś. Manifestacja wszystkiego, wszystkiego, naprawdę. Pieniędzy, S P, pięknego życia, wszystkiego, czego chcecie, domu i w ogóle, w ogóle, bo jakby też stoję przed własnym domem właśnie i też jakby patrzę na niego i sobie myślę, kurde, jak ty to zrobiłaś, Monia? Jak ty to zrobiłaś? No ale dobra. Um, pochodzi z waszej rad- dziecięcej radości. E, bo, bo to, że jakby jest to pewnego manifestacja pięknego życia, jest to pewnego rodzaju jakby taki przepis na zupę, w której musi się znajdować kilka składników, bez których ta zupa jakby w ogóle nie wyjdzie. Czy nawet ciasto, możemy sobie porównać do ciasta. Chociaż ja ciast nie jadam, więc może lepiej mi z tą zupą. Więc w tej zupie musi być trochę pieprzu, bo ty musisz być po prostu konkretna. W tej zupie musi być dużo zabawy, więc musi być kolorowo, więc dużo warzyw. No i generalnie musi to mieć jakiś fajny, głęboki smak. Więc pamiętajcie, że manifestacja składa się z tego, że wy macie się radować z tego, że wy jesteście na tym, w tym życiu. Ja mam ochotę po prostu dzisiaj powiedzieć, kurwa mać, macie się cieszyć z tego, że istniejecie na tym świecie. Że po prostu jesteście w tym życiu. Jesteście tak cholernie tu krótko, tak cholernie tu krótko, a marnujecie swój czas na to, że angażujecie się w coś, co powinno w ogóle was gówno obchodzić. Ja sobie to często powtarzam wtedy, kiedy, kiedy rzeczywiście gdzieś coś mnie złapie. Zawsze mówię, Monia, jaki to ma sens za pięć lat w twoim życiu? Jaki to ma sens za rok nawet? Jaki to ma, będzie miał sens w tego Sylwestra? Żaden. Żaden sens nie będzie miał tego. Im więcej się tym przejmujesz, tym bardziej się do tego przywiązujesz. I tym pięknym, tą piękną puentą na koniec, słuchajcie, wyłączam się. I życzę Wam pięknego poniedziałku. Nie wiem, co z tego mojego dzisiejszego chaosu zrozumiałyście, czego nie zrozumiałyście, ale jedno jest pewne. Kobieta V I P w moim sklepie i widzimy się na niesamowitym szkoleniu, bo ja jestem zupełnie w innej energii i po prostu nauczę Was być tą piękną, cudowną zupą, e, która się nazywa V I P. <laughs> Trzymajcie się. Bardzo do, podoba mi się to porównanie do zupy. Monia, dajesz niesamowite kopa za każdym razem, kiedy mówisz do nas. Dziękuję. Dziękuję Wam. Pięknego poniedziałku. Kończę, kończę. Pa, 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 pa.